Złom dobry, witam Cię koleżanko, witam Cię kolego w piwnicy u zawodowego 14 lutego. Dzisiaj zrobimy takie wyzwanie odkurzaczów rozwalanie, czy odkurzaczy. Te dwa ostatnie, a właściwie pierwsze, są z ostatniego cosia. W jednym może być silnik, w drugim niekoniecznie, bo jeden jest lżejszy, drugi cięższy. Kable były już obcięte, także nie wiadomo. Potem mamy taki Samsung. Też kiedyś wziąłem ze śmietnika. Potem mamy takie urządzenie Karcher czy Kerscher. Nie jest to chyba odkurzacz, tylko jakaś taka parownica czy coś takiego być może. No i na końcu ten retro odkurzacz pęknięty, także nie płaczcie, żebym go sprzedał gdzieś na jakimś jarmarku czy czymś takim. Tiger 808. Zabytkowy odkurzacz. Obciąłem mu właśnie kabel. I z każdego urządzenia postaram się wyciągnąć silnik, używając oczywiście tego narzędzia, które tu leży, metodą młotkową, tak? I za każdym razem, gdy uda mi się silnik wyciągnąć, to tutaj gdzieś może go położę, bo tam jestem zapuszkowany całkowicie. Puszki są na podłodze, w workach dookoła, po prostu po puszkach chodzę. Także do dzieła, do dzieła, nie przedłużając. Zacznę od tych różowych i pauza. Pierwszy z tych różowych był bez silnika, jak się okazało. Rozwaliłem go i nie było w nim silnika, tak myślałem, bo był lżejszy. Teraz zabieram się za drugi, zobaczymy, jaki będzie efekt. Jak na razie to plastiku przybywa. <laughs> Drugi różowy już gotowy. Ten miał w sobie serce, no i wyciągnąłem. Tam się błyszczy jakiś metal szlachetny. Także jeden silnik. Jesteśmy do przodu, do kontenerka. No to zostało po nim. Także młotkowania było dość. Teraz kolejnym pacjentem będzie ten Samsung. Zobaczymy, co z niego się uda wyłuskać. No i tak, Samsung dał mi popalić troszeczkę. Przyniosłem tylko obudowę, bo nie zostało wiele z niego. No i był silnik. Tam przyświtują metale szlachetne. Także do kontenerka. Na trzy odkurzacze mamy dwa silniki. Zobaczymy, jakie tam będą wyniki. Teraz się bierzemy za żółtego niemieckiego. Ten też chyba niemiecki mi się wydaje. Zobaczymy, czy tu będzie tak samo ciężko jak z Samsungiem. Obudowa dość solidna. A zawodowy już zmachany. Uff, pauza. Z tego żółtego urządzenia Wyciągnąłem coś takiego. Wygląda jak pompa raczej niż silnik. Coś tam chlupocze w środku. Będę to rozkręcał. Jest to aluminiowy odlew. Grzałka i ewentualnie pompka, nie? Która pompuje parę, nie? Do czyszczenia. Tak mi się wydaje. To będzie na osobny odcinek. Zobaczymy, co tam jest w ogóle. No i został najciekawszy egzemplarz. Tiger 808. Zaraz dokończy żywota, kiedy użyję młota. Pauzunia. Tiger już oddał, co miał. Obudowa metalowa, ta zielona, także jeszcze będzie złomiku trochę. No i silnik taki dość duży, powiem Wam, dość ciężki. Aluminium, odlew, no i w środku wiadomo wirnik. I tutaj będzie miedziucha na pewno. W tamtych czasach aluminium nie dawali raczej. Także czwarty silnik do skrzyneczki. No i takie dzisiaj zawody były. Pierwszy to był fioletowy Zelmerek, chyba ten. Ten, być może, bo to ma fioletowy taki, już nie pamiętam. Albo ten, nie wiem. Któryś z tych, chyba ten. Tu Samsung, tutaj niemiecki, żółte urządzenie Kärcher, chyba parownica lub coś takiego, tędy wychodziła para i czyściło się tym. No i z tego Tigera silnik największy chyba. Będą rozbierane, będzie miedź odzyskiwana i aluminium, tak? Oraz złom. A to kiedy indziej, moi drodzy. Dobra, wszystkiego dobrego. Dziękuję, że obejrzeliście mój filmik z piwnicy. Wszystkiego dobrego. Do następnego. Do następnego.